Dzień dobry Państwu. Chciałem opowiedzieć o nowej takiej inicjatywie oddolnej, o stowarzyszeniu, które zawiązaliśmy, Szczecińskiej Grupy Eksploatacji Podwodnej, która się nazywa Gryf. Zajmujemy się generalnie wszystkim tym, co się znajduje pod wodą i współpracujemy z muzeami, które nas o to poproszą i sprawdzamy legendy oraz zdobywamy dla nich zabytki spod wody.
Złota też szukacie?
Jesteśmy grupą miłośników i jest to organizacja non-profit finansowana tylko wyłącznie z naszych składek, tak? Po prostu oglądamy rzeczy niesamowite pod wodą, które nie są dostępne dla szerokiej publiczności oraz wiemy, że one zginą pod tą wodą i nie wytrzymają tej próby czasu. Tutaj na przykład mamy z jednego jeziora prawdopodobnie działo forteczne, które jest unikatem na naszych ziemiach. Czemu to Państwu pokazuję? Po prostu chciałbym, żebyście korzystali z naszych usług, bo nic Was one nie kosztują. Możemy zrobić razem wspólnie dużo fajnych projektów. Też chcemy się pokazać tutaj, dlatego że byliśmy niezrozumiani i często ludzie myśleli, że po prostu jesteśmy łowcami zabytków, którzy <laughs> tym handlują i trzeba nas zwalczać. Jak mówię, na zaproszenie lokalnego muzeum po prostu wyciągamy, ewidencjonujemy najpierw to, pokazujemy, jak to wygląda pod wodą i zastanawiamy się wspólnie wtedy, czy to wydobywać, czy nie wydobywać i zostaje to w lokalnym muzeum, tak? I co chciałem więcej dodać, że niektóre rzeczy w ogóle nie są zabytkami, a warto je wydobyć, na przykład butelki różnego rodzaju, stare talerze, wyrzucone rzeczy, które kiedyś ktoś uważał, że były śmieciem, a dla nas już mają wartość, tak? Jak widzicie Państwo, no też trafiamy na takie rzeczy, na przykład z PRL-u wyrzucone naboje tutaj były akurat do pistoletów pneumatycznych, gdzie kiedyś każdy chodził i strzelić panu kołek, tak? <laughs> Nasz zakres działania to jest aż 70 metrów pod wodą. Osiągamy wszystkie jeziora w naszym regionie, nie stanowią dla nas tajemnicy. Trzeba zrozumieć, że te...
Nie, to jest U-boot.
Te nasze głębokie nurkowania, jak tutaj Państwo widzicie, są specyficzne. My tam mamy często czas takiego wolnego przebywania około minuty. Tak? I jeżeli ten czas sobie przedłużymy, to no, musimy już wtedy robić nurkowanie techniczne, dekompresyjne i tam siedzimy o wiele, wiele głębiej i często narażamy swoje życie, żeby to w ogóle nagrać i komuś pokazać. Mamy świadomość tego, że nie wydobędziemy takich rzeczy, bo to by było koszty operacyjne około milionów złotych. Ale fajnie mieć w muzeum taki film i pokazać, że na przykład dana legenda jest prawdziwa. A nawet jak nie jest prawdziwa, to i tak my się świetnie bawimy tym, że <laughs> weryfikujemy to. A mówię, mamy takie śmieszne przygody, na przykład było, że w każdym, gdzie się pojawiamy, w każdym jeziorze jest samolot, jest czołg i prawie tam siedzą Niemcy i czekają na wyjazd tym czołgiem. I się okazuje, że jak my to zbadamy, to jest tam wanna. <laughs> Mamy też szczęście, że mamy jeszcze, otworzyliśmy konsorcjum, jest to taka nowość na ziemi szczecińskiej, że czapą tą naszą konsorcjum jest Muzeum Wojskowości i Motoryzacji w Tarnowie, która zabezpiecza nas dokumentalnie, przyjmuje od nas te eksponaty na dzień dzisiejszy. Mamy też grupę poszukiwawczą, która jest tak samo prawnie już zarejestrowana, która zajmuje się poszukiwaniami lądowymi, przeczesywaniem archiwum i zabezpiecza nas w czasie naszych pracy pod wodą. Jak mówię, mamy takie perełki na tej naszej ziemi, się okazuje, że jak ludzie nam zgłaszają, które stawiają nas w centrum Europy w niesamowitym położeniu. Dużo Niemcy, jak popatrzyli na naszą pracę i na to, co my mamy, to otworzyli po prostu usta, zrobili wow, bo mamy naprawdę rzeczy, które nawet nasze państwowe muzea jeszcze ich nie mają, a my wiemy już, gdzie leżą i jak można je pozyskać tutaj. Tutaj jest na przykład, wczoraj było tak ładnie mówione o wrakach pontonach, tak? <laughs> Tu mamy taki ponton właśnie na 15 metrach, tak? Mamy na przykład taką perełkę tutaj z naszego jeziora, kuter poławiacz torped. Jest to realny kuter, nie jest to jakiś ubot na Drawsku, tak? <laughs> Tylko realny coś, co u nas pływało i funkcjonowało.
Ja
Drawsku czy w Wiedniu?
Tak?
Drawsko jezioro.
Tak, na Drawskim jest ubot, a my tu mamy realny, pokazujemy Państwu <laughs> rzeczy, które są.
Ale jest Twardoło.
Mówię, często mamy zarzut, że no wasze badania są jakieś niemetodyczne, nie Nieopracowane naukowo i tak dalej. Na dzień dzisiejszy, na tych głębokościach, no naprawdę jest mało ekspertów, którzy to robią metodycznie. Środki, jak mówię, to są okręty za 35 milionów dolarów, które pływają i to potrafią zrobić, tak? My naprawdę robimy to w ten sposób, że najpierw robimy sobie dokumentację filmową, wspólnie się zastanawiamy, zgłaszamy się do pani konserwator, czy można to zrobić, czy co będzie większym dobrem, czy zostawienie tamtego na dole, czy jednak próbowanie i odzyskiwanie tego i wyciągnięcie na górze. Na początku było to działo, tak, cały czas szukamy, jak to mówią, dotknął nas, jak to mówią, przekleństwo dobrobytu, tak? Mamy działo i nie mamy komu je przekazać, bo każdy jak sobie pomyśli o konserwacji tego drzewa, <laughs> ewentualnie kosztach tego wszystkiego, samego zabytku, bo nie naszej pracy, bo mówię, ona jest darmowa, no to niestety to leży dalej w wodzie. Jeszcze to poleży 10 lat i już tego nie będzie. Też mamy taką radość, że tu pokażę Państwu, realizujemy program telewizyjny o tym, co my robimy i udostępniamy to w naszym regionie w sposób dla ludzi, którzy nigdy tego nie widzieli. To jest przykładowa nasza praca.
Ten wrak szczegółowo kręcimy.
Myśleliśmy, że to jest kolejna kamienna taka górka, a to okazał się wrak.
Widoczną ładownią, nadbudówką.
Jest to, co lubię, czyli jest wrak, został otwarty.
Także te odcinki będą bardzo szeroko u nas, z naszego regionu i nie tylko woda, i podziemia publikowane. Co chciałem powiedzieć, przez moment ten wrak był, on jest w Szczecinie. Nikt o tym nie wiedział, jest to jeden wrak, który leży niedaleko naszego kąpieliska szczecińskiego. Przedtem nagrywaliśmy program Zanurzenie, który niestety zakończyliśmy, bo na przykład mieliśmy taki przypadek, że zablokowaliśmy my, ci co ludzie oglądali ten program, widzieli, że myśmy zablokowali kąpiel na kąpielisku głębokim. Tak? <laughs> Znaczy, jak się okazało, że taki skład tam amunicji wyrzucony, że saperzy się złapali za głowę. Myśmy to chcieli nakręcić, zbierać butelki. Także serdecznie Państwa zapraszam do współpracy z nami. Przyjedziemy do Was i jeżeli zostaniemy dłużej, to po prostu cały Wasz koszt to jest wiktor opierunek, jak to mówią, nic więcej. Można dać nam puszkę smalcu, wskazać miejsca i tam będziemy <laughs> dla Was te rzeczy wyciągać. Także dziękuję.